otworzenie oczu, o odłożenie poduszki na bok i spojrzenie przed siebie. Co możecie zobaczyć, moi drodzy, jeśli spojrzycie przed siebie? Co możemy właściwie zobaczyć? Bo to są karty dla nas wszystkich. Coś tu chce wyjść, coś tu się pcha. Więcej niż jedną kartę wezmę, ale będzie to ta. Będzie to ta. I o, będzie to ta. Coś tam się chybocze w środku, jakby coś chciało się jeszcze rozsypać. I możecie czuć potrzebę, żeby coś uporządkować. Uporządkować i poprawić, mimo że nikt nie musi widzieć tego waszego porządkowania. Można o tym powiedzieć, ale niekoniecznie będzie to dostrzeżone. Może chcecie sobie zrobić porządek po prostu w głowie. Neptun przeszedł do znaku barana. Wycofa się jeszcze, ale znów wróci. Sądzę, że temat tego, czy mamy bałagan w głowie naszej, bo baran to jest głowa, temu znakowi odpowiada ten organ. Ten temat nie zniknie, moi drodzy. Będzie o tym jakby śpiewane, jakby ptaszki różne będą ćwierkać i zwracać.